Witam, w dniu dzisiejszym pokażę Państwu, jak dokonać konfiguracji z aplikacją UMELINE. Tutaj należy oczywiście pobrać aplikację z Google Play czy z App Store. Aplikacja jest darmowa, a następnie ją uruchomić. Podczas uruchomienia aplikacji należy zezwolić na wszystkie elementy, o które prosi, i dodać kamerę poprzez przycisk plus. Następnie wybrać opcję pierwszą i połączyć się z siecią Wi-Fi o nazwie UME lub UMI, która będzie widoczna w sieciach Wi-Fi. Należy wejść w sieci Wi-Fi i ewentualnie zrestartować sobie połączenie, żeby sprawdzić, czy jest ta sieć. O, jest. Pojawiła się. Oczywiście musi być sprzęt wpięty do gniazdka i łączymy się z siecią. OK. Urządzenie zostało połączone, wyskoczyła informacja o braku internetu. Jest to prawidłowa informacja. W tym momencie wyskoczyła nam kolejna informacja dotycząca zachowania połączenia. Tutaj trzeba zostawić, żeby nam nie przełączało, czyli żebyśmy byli konkretnie połączeni z tą siecią. W takim razie wrócić do aplikacji strzałką do tyłu i kamera została dodana. W tym momencie jest ona dodana na tak zwaną krótką odległość, czyli nie jest jeszcze skonfigurowana. Musimy przejść teraz do konfiguracji z siecią domową Wi-Fi. Dobrze, żeby kamera była blisko routera, żeby umożliwić jej jak najlepsze połączenie sieciowe oraz też, żeby ten sygnał był cały czas dostępny. Musi być to przede wszystkim sieć 2,4 GHz, jest to element wymagany i konieczny do obsługi danego sprzętu. Wybieramy sieć Wi-Fi, musi być to sieć 2,4 GHz oraz wpisujemy hasło. Po wpisaniu hasła klikamy przycisk Next i czekamy, aż kamera zostanie skonfigurowana z domową siecią Wi-Fi. Trwa to w granicach 30 sekund do 2 minut. Tutaj należy odczekać, aż zostanie to poprawnie skonfigurowane w pełni. Gdyby konfiguracja nie przebiegła pomyślnie i zostało jakiś błąd podczas konfiguracji, należy wtedy zrestartować urządzenie do ustawień domyślnych. Aby to zrobić, <clears throat> należy podłączyć ładowarkę przewodem USB-USB do zasilania i przełączyć ten element suwaka u góry, aż się urządzenie włączy. Następnie przesunąć go do dołu, odczekać w granicach 30 sekund, aż zaświeci się dioda i ponownie przełączyć go do góry i odłączyć od zasilania. Wtedy dioda urządzenia, jak i cały system powinien zostać zrestartowany do ustawień domyślnych. OK, w tym momencie nam się kamera Już skonfigurowana siecią domową możemy w takim razie przejść do podglądu. Prosi nas tutaj o zmianę hasła. Wybieramy Sure i wpisujemy nowe hasło. Ważne, żeby to miało pomiędzy 4 a 31 znakami tutaj do wyboru. Ja wybiorę jakieś proste, czyli kamera 1 i tutaj potwierdzamy również i przyciskamy klik tutaj Done. Ok, w tym momencie zostało zmienione hasło. Możemy przejść do obserwacji na żywo. Tutaj mamy mój podgląd na żywo i w pierwszej kolejności mamy ikonkę wideo, która nagranie wideo na pamięć telefonu, zdjęcie, czyli wykonanie stop klatki, trzeba pamiętać, żeby wideo zawsze wyłączyć, zdjęcie, żeby zrobić stop klatkę, zmiana rozdzielczości podglądu wideo, można zmienić sobie na SD bądź Full HD. To jest oczywiście interpolowana jakość obrazu, opcja ekranu pełno, na pełnym ekranie opcja, zmienianie obserwacji góra-dół, góra-dół oraz lewo-prawo i opcję More, czyli ustawienie kontrastu, jasności i dźwięku mikrofonu oraz wyłączenie bądź włączenie diody na kamerze. Wracając do ustawień głównych, mamy taką funkcję jak Setting. W tej opcji możemy wybrać sobie nagrywanie na kartę pamięci poprzez SD Card Setting. Tutaj oczywiście trzeba włożyć SD kartę pamięci od 8 do 128 GB i w opcji Video Mode wybieramy tryb, który nas interesuje. Mamy opcję nagrywania ciągłego, opcję Privacy Mode, czyli w ogóle nie nagrywania, opcję Alarm Video, czyli nagrywania detekcji ruchu i Timing Recording. Ja sobie zostawię nagrywanie na detekcji. I tutaj aplikacja pyta o nagrywanie dźwięku oraz nagrywanie funkcji pętli, czyli Video Coverage. Jeżeli chcemy mieć pętlę, to zaznaczamy tą funkcję, jeżeli nie, odznaczamy. Aby to zatwierdzić, klikamy przycisk Done. W opcji Alarm Settings możemy ustawić informację na temat detekcji ruchu. Tutaj, tak jak widzimy, mamy już to załączone w formie Motion Detection Switch. Mamy tutaj takie opcje jak High, Medium i Low. Ja zostawiam sobie na Medium i zatwierdzam Done do zapisu tej funkcji. Wracając do menu głównego, mamy jeszcze opcję taką jak Replay. W tej funkcji będą zawarte wszystkie filmy wideo, które nagrały się na kartę pamięci w celu zgrania ich zdalnie. Tutaj wybieramy datę i wybieramy opcję. Po kliknięciu pobierze nam się plik, który został zarejestrowany na kartę pamięci. Możemy go sobie oczywiście nagrać, zrobić stopklatkę, czy otworzyć sobie go z dźwiękiem. Także mamy dostęp do tych danych również w formie zdalnej. W fotoalbum będą dostępne zdjęcia, które zrobiliśmy przez urządzenie lub wideo, które również zostało nagrane przez podgląd w czasie rzeczywistym.
Ok, myślę, że to wszystko, jeżeli chodzi o dany model sprzętu. Także dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Witam. Aby dokonać restartu tej kamery, należy zrobić to w następujący sposób. Trzeba podłączyć tym przewodem USB-USB do portu 1A i następnie otworzyć sobie zawleczkę z tej strony. Także podłączymy sobie port USB. W ten sposób. Odczekujemy w granicach 30 sekund i następnie przesuwamy go ponownie do góry, aż kliknie. Zaświeci wtedy trochę w innym kolorem, na czerwono i zgaśnie, co oznacza, że w tym momencie, o tak jak teraz, co oznacza, że urządzenie wróciło do ustawień domyślnych i można dokonać ponownej konfiguracji od zera.